EndoMeeting to nowa propozycja dla polskich lekarzy dentystów, którzy chcą doskonalić się w leczeniu endodontycznym. Pierwsza edycja tej konferencji odbyła się 4 i 5 kwietnia 2014 roku w łódzkim hotelu Andel's. Wzięło w niej udział ponad 400 lekarzy dentystów. EndoMeeting to możliwość spotkania ze specjalistami z dziedziny endodoncji z całego świata. Takiej międzynarodowej wymianie wiedzy poświęcony był pierwszy dzień konferencji. Sesję naukową otworzył dr C. John Mans z Kalifornii. To pierwszy wykład w Polsce twórcy legendarnych wierteł endodontycznych Mans Discovery Burs. Wykład poświęcony trudnościom w leczeniu endodontycznym.
I think that's a common mistake, that they think if they buy this gadget or that gadget that endodontics will be easy. There's so many mistakes that I've made all the mistakes. The reason I can answer this question honestly, I've made all the mistakes. You can create too big of an endodontic access. That's a mistake. You could create too small of an endodontic access. That's a mistake. You could use materials that are not reliable.
Dr Mans jest członkiem Amerykańskiego Komitetu Endodontycznego, podobnie jak dr Elisabetta Cotti z Włoch, kolejny wykładowca endomeetingu. Dr Cotti jest kierownikiem Zakładu Stomatologii Zachowawczej i Endodoncji w Szkole Dentystycznej Uniwersytetu w Cagliari.
I hope I can contribute to keep teaching that if we can do something good, saving teeth before other solution is the best way to go. That we need to be happy while we're doing that, and we can use new technologies and whatever is available in the market to make our profession easier.
Ukryte kanały korzeniowe, usuwanie złamanych instrumentów endodontycznych, najnowsze protokoły płukania kanałów korzeniowych. To zagadnienia z wykładu poświęconego powikłaniom leczenia endodontycznego, który wygłosił dr Antonis Haniotis z Grecji, autor licznych publikacji poświęconych endodoncji w międzynarodowych czasopismach.
So surprised to see, I mean, it's one of the biggest audience I ever attended and lectured. I mean, last August I was lecturing in India and I had an audience like this, but you know something, India is 1 billion people. So it is very normal to have an audience of 500 doctors. But here in Poland, I was really amazed. I was really amazed to see.
Pierwszy dzień konferencji zakończył panel dyskusyjny, w którym wykładowcy odpowiadali na pytania uczestników.
Profesjonalna bardzo obsługa, również wykładowcy, jesteśmy bardzo zadowoleni z poziomu wykładów.
Szczególnie pan dr Mounce dla mnie był numer jeden.
Żałujemy, że tak krótko.
Dawno też nie byłem na szkoleniu takim z endodoncji. Nazwiska oczywiście też swoje zrobiły.
Bardzo jesteśmy zadowolone ze wszystkiego, z wykładowców, z miejsca, z organizacji, ze wszystkiego. Naprawdę. Będziemy tutaj przychodzić.
Poziom jest wysoki, tematy są bardzo interesujące i przydatne w codziennej praktyce endodonty.
Po tylu latach ciągle czuję się pokorna w stosunku do tego, że pracujemy w tak trudnym miejscu, tak niedostępnym miejscu, że właściwie nie ma diagnostyki dotykowej, narzędziowej. Jest tylko często diagnostyka tomograficzna, tomografii komputerowej, czyli głęboka, prawda, która nam uzmysławia, jaka ta endodoncja jest trudna.
Każdy nasz pacjent, każdy człowiek chciałby utrzymać własne uzębienie, prawda, a nie sztuczne. Nawet mimo, że implantologia weszła bardzo głęboko w stomatologię, to jednak wiemy i to widać i z tych wykładów, które tu były prowadzone, że utrzymanie własnego zęba jest zawsze lepszym rozwiązaniem niż jego usunięcie i zastąpienie implantem, bo tak kiedyś myślano.
Drugi dzień wykładów rozpoczął dr Krzysztof Gończowski, przewodniczący Komitetu Naukowego EndoMeetingu. W prelekcji wzbogaconej o pokaz pracy z mikroskopem transmitowany w jakości HD, dr Gończowski mówił o powtórnym leczeniu endodontycznym i leczeniu powikłań.
Powikłanie ma tylko ten, kto nie pracuje. Im więcej pracujemy, tym statystycznie rzecz biorąc możemy mieć więcej powikłań. I nie jest, powiem szczerze, problemem zrobić powikłanie, czy nie jest to wielka tragedia, dopóki potrafimy to właściwie rozpoznać, wiemy, co dalej z tym zrobić, jak dalej postępować, a jeżeli nie wiemy, to wiemy, w jaki sposób przynajmniej zabezpieczyć pacjenta, do kogo go odesłać, gdzie go pokierować dalej. I oczywiście dokonamy wszystkich formalności typu wpis w kartotece medycznej, odpowiednie poinformowanie pacjenta, a przed zabiegiem uzyskaliśmy oczywiście pisemną zgodę na wykonanie takiego zabiegu.
O adhezyjnych odbudowach po leczeniu endodontycznym, typowych i nietypowych rozwiązaniach post-endo mówił w swoim wykładzie dr Maksim Stoszek ze Słowacji.
Jedna część była to odbudowy, druga część jak dostosować tą stomatologię zachowawczą do pracy z mikroskopem, zachowawczą w sensie wypełnienia. Bo jest dużo ludzi, jak zapytałem na tej sali, to 80% sali mówi, że pracuje z mikroskopem. Tylko z tych 80% nawet 5% nie było takich, którzy robią wypełnienia z mikroskopem. Znaczy, żeby troszkę im pokazać, że jest możliwe zastosować ten mikroskop do innych rodzajów procedur i też klinicznie pokazać potem te jakby step by step, krok po kroku tą pracę.
Dr Rafał Mędzin przedstawił w swoim wykładzie współczesne koncepcje odbudowy zębów po leczeniu endodontycznym, przedstawiając każdej z nich wady i zalety. Wybór najlepszej pozostawił dentystom.
Myślę, że ta konwencja dzisiejsza i wczorajsza, jakby całości tego spotkania była taka, że mieliśmy wszystko chronologicznie i po kolei, czyli rzeczy związane i trochę z leczeniem endodontycznym, ale z usuwaniem powikłań, czy z tymi wstępnymi fazami przygotowania, aż do rekonstrukcji i odbudowy, zarówno metodą bezpośrednią, jak i metodą pośrednią, co stanowiło, myślę, taki chronologiczny porządek, który był atrakcyjny dla uczestników.
Uważam, że to bardzo ciekawa inicjatywa. Wykładowcy prezentowali równy, a przede wszystkim wysoki poziom. No i myślę, że lekarze praktycy znaleźli tutaj odpowiedzi na parę pytań, które ich nurtowały do tej pory.
Ja jestem bardzo zadowolona. Dużo nowych informacji, dużo fajnych kontaktów, tak? Także serdecznie polecam.
Ja najbardziej jestem zadowolona z wykładów doktora Gończowskiego. Naprawdę są konkretne na temat, dużo można skorzystać i naprawdę dopinguję doktorowi samych sukcesów i takich osiągnięć chciałybyśmy mieć, tak jak on ma.
Pozytywne opinie o konferencji tak uczestników, jak i wykładowców oraz wysoka frekwencja to najlepszy dowód na to, że w przestrzeni polskiej stomatologii jest miejsce na EndoMeeting. Konferencję organizuje łódzka firma szkoleniowa Dental Class.
Łódź to prężnie działający ośrodek stomatologiczny z bardzo dobrym uniwersytetem. Na dzień dzisiejszy brakuje tu jednak dużej imprezy stomatologicznej. Staramy się zapełnić tę lukę. Dodatkowo dzięki centralnemu położeniu Łódź stanowi doskonałe miejsce na tego typu spotkania. Mamy ambicje, aby nasza konferencja stała się imprezą cykliczną. Już pracujemy nad kolejną edycją. Z całą pewnością pozostaniemy przy tematyce endodoncji.